Konflikt o Kansas przeniósł się również do kongresu, do parlamentu i tu był problem, ponieważ w Izbie Reprezentantów dominowali republikanie, ale w Senacie dominowali demokraci. Demokraci wtedy byli partią związaną z południem, partią, która stała po stronie zwolenników niewolnictwa. Sprawa wywołała bardzo silne emocje. 20 maja 1856 roku senator republikański Sumner wygłosił płomienne przemówienie. Mówił wówczas między innymi: morderczy bandyci z Missouri, najemnicy zebrani spośród pijaków i szumowin cywilizacji, popełnili gwałt na dziewiczym terytorium, zmuszając je do przyjęcia ohydnych objęć niewolnictwa. I oto 2 dni później, po tym wydarzeniu, demokratyczny kongresmen Brooks podszedł do biurka, przy którym Sumner pisał list. Powiedział: pańskie przemówienie jest paszkwilem na południową Karolinę i pana Butlera, który jest moim kuzynem. Gdy Sumner zaczął wstawać, wściekły Brooks zadał mu 30 lub więcej ciosów w głowę, zwieńczoną złotą gałką laską, zanim Sumner, którego nogi uwięzły pod przewróconym biurkiem, w końcu wysunął się spod niego i osunął na podłogę z zakrwawioną głową. To wydarzenie, jak pisze Macpherson, poruszyło nawet tych Jankesów, którzy nie żywili ciepłych uczuć wobec Sumnera. Krwawiący Sumner dołączył do krwawiącego Kansas jako symbol niegodziwości południa. Południe, twierdził jeden z dziennikarzy, nie może znieść wolności słowa gdziekolwiek i stłumi ją w Waszyngtonie kijem i nożem, tak samo jak próbuje ją stłumić w Kansas masakrą, gwałtem i morderstwem. Co charakterystyczne, jedyną karą, jaką spotkała Brooksa, była grzywna $300 nałożona przez sąd okręgowy. Ranny Sumner przeszedł przez skomplikowany syndrom posttraumatyczny, który przekształcił neurozę psychogeniczną w fizyczną niepełnosprawność. Trzymał się z dala od fotela senatora przez kolejne 4 lata. Mimo to został ponownie wybrany na senatorem jako symbol walki z barbarzyństwem niewolnictwa. Ale nie tylko. Drodzy widzowie i słuchacze, polecam Państwa uwadze moje konto na portalu X, użytkownik Barzanin 1768. Omawiam na nim wydarzenia dnia oraz publikuję artykuły w ramach cyklu Bohater Tygodnia. Znajdziecie mnie Państwo również na Facebooku, użytkownik Barzanin 1768 oraz na portalu Patronite, użytkownik Barzanin. Pozdrawiam serdecznie.